Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Po raz kolejny oglądacie moją japę, ale cóż na to poradzę. Słuchajcie, teoretycznie po poprzednich materiałach miał się pojawić podręcznik broni z Call of Duty Classic, ale słuchajcie, wyciekła, nazwijmy to, lista broni, które pojawią się w nowym Call of Duty o podtytule Vanguard. Jako że Vanguard zabiera nas do okresu II wojny światowej, a można powiedzieć bardziej do alternatywnej wersji II wojny światowej, i z racji tego, że pewne aspekty się ze sobą kłócą, ponieważ z jednej strony mój amerykański kolega podał mi pewną listę broni, którą zresztą omówiałem w specjalnym filmie poświęconym tylko i wyłącznie serii Call of Duty. Był to film stricte informacyjny, mówiący chociażby o Warzone, o Call of Duty Mobile zmierzającym na konsole i pecety, czy właśnie Vanguardzie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast słuchajcie, pojawiła się lista broni, które no w pewien sposób pokrywa się z tym, co mój kolega napisał, ale z racji też tego, że ta gra będzie się odbywała w latach II wojny światowej, ale takich bardziej powiedziałbym no alternatywnej rzeczywistości II wojny światowej. Tak więc przejdźmy sobie do tych broni. Pierwsza rzecz, pierwsza broń jest to STG-44, czyli popularny i znany przez wielu, może nie tyle co znany przez wielu graczy, jak chociażby M16 czy M4, ale niemniej Sturmgewehr 44, czyli Sturmgewehr 44, czy też po prostu karabin szturmowy 44. Z racji tego, że nie ukrywam, gdybym miał wybrać, gdyby ktoś kazał mi iść na wojnę i postawił mnie przed jakąś gigantyczną gablotą, w której by była masa karabinów z różnych epok, to Sturmgewehr 44 zabrałbym bez wahania ze sobą, z tego względu, że ja mam swego rodzaju pewien sentyment do tej broni, nie tylko dlatego, że grałem tą bronią w chociażby Call of Duty WW2, gdzie uważam, że jeśli chodzi o premierową, nie tylko premierową zawartość, jeśli chodzi o broń, ale również i następną, uważam, że Sturmgewehr 44 jest najlepszą bronią w całej serii Call of Duty. I nie ma po prostu broni lepszej niż STG-44. Dalej mamy MP40, czyli popularny pistolet maszynowy, Bez którego nie raczej chyba człowiek sobie nie wyobraża drugiej wojny, jakiejkolwiek gry o II wojnie światowej osadzoną bez MP40. Chociaż Sniper Elite ma MP40, Medal of Honor ma MP40, Call of Duty również ma MP40, Battlefield 5 również ma MP40. Tak więc jest cała masa tytułów, czy chociażby nawet Wolfenstein, Return to Castle Wolfenstein również miał MP40, był taki osadzony w realiach właśnie II wojny światowej i tak dalej, więc MP40 jako pistolet maszynowy, czyli Maschinenpistole 40, czyli pistolet maszynowy 40. No tak więc jestem z tego bądź co bądź niezmiernie zadowolony, że MP40 również może nie tyle co wraca, ale zobaczymy, co też zrobią. Następna broń jest to Sten. Sten, który powiem wam szczerze, że z tego co widziałem na pewnych, można powiedzieć, nie już teraz sam do końca nie wiem, czy to były fanarty, czy to oficjalne i tak dalej, ale widziałem Stena w wersji Mark II S i wersji Mark V S. I teraz ktoś się zapyta, o co kurwa chodzi. Przecież jest tylko jeden Sten. Otóż, moi drodzy, łącznie wszystkich Stenów mamy 5-6 rodzajów, z czego w przypadku najbardziej i najszerzej znanej wersji, czyli Mark II, najbardziej popularnej, pojawiającej się w grach jak chociażby w Call of Duty WW2, właśnie jest ta wersja Mark II. Sten posiada również tłumik, tylko jest to specjalna wersja tak zwana Mark II S, czyli S odnosi się tutaj do skrótu, do słowa Silent Scented, czyli wytłumiony. I jest tłumik wbudowany. Znaczy się, można powiedzieć, jest taki obszyty specjalną osłoną ze skóry, który nie jest może najtrwalszy, ale uwierzcie mi, że wytłumia broń nieznacznie. Gdyż i tutaj taka mała dygresja, jak i ciekawostka. Normalnie broń jak strzela, to ma taki huk, że można go mniej więcej porównać do rozruchu silnika odrzutowca. A kiedy nałożycie tłumik, no to to już jest mniej więcej odgłos, powiedziałbym, takiego rozruchu silnika w traktorze. Więc mniej więcej coś w tym rodzaju. Są tłumiki, które absolutnie i całkowicie nie wytłumiają broni. Wręcz przeciwnie, one mają za zadanie przytłumić ten dźwięk, żeby był nieco cichszy, ale uwierzcie mi, że jeśli zamontujecie tłumik, to nadal będziecie w drugim i ktoś w drugim pokoju wystrzeli na przykład z pistoletu, no to a wy będziecie dwa albo trzy pokoje dalej, nadal będziecie ten huk słyszeć. Więc to nie jest tak, że tłumik wycisza całkowicie, ponieważ jeszcze są w środku mechanizmy, których nie da się wyciszyć, jak chociażby pracujące suwadło zamka, czy sam zamek, czy po prostu podajnik tych naboi z magazynka. Tak więc Sten się pojawi, tylko pytanie właśnie w jakiej wersji. Kolejna broń, a może jeszcze dodam, że zarówno STG-44, jak i MP40 to broń niemiecka, Sten to broń brytyjska. I teraz przechodzimy do pewnego ewenementu, ponieważ będzie to typ 100. A typ 100 jest bronią japońską i jest to pistolet maszynowy już trzeci na naszej liście. Podobnie jak Sten jest pistoletem maszynowym, tak typ 100 również jest pistoletem maszynowym. Natomiast typ 100 nie jest tak bardzo znany na świecie z racji tego, że powstał w specyficznych warunkach, ze specyficznych materiałów, w specyficznym okresie czasu. Japończycy uważali, że oni nie potrzebują pistoletów maszynowych, że ich armia z karabinami powtarzalnymi Arisaka po prostu jest w stanie zawładnąć światem. Bardzo się pomylili, więc w 1944 roku zaczęli opracowywać własny pistolet maszynowy i opracowali typ 100. Wyprodukowali niewiele egzemplarzy i do czasu Call of Duty World at War tak naprawdę niewiele osób miało pojęcie, jeśli chodzi o gry wideo, że w ogóle typ 100 istnieje. Ewentualnie chyba rok albo 2 lata wcześniej wyszło Medal of Honor Pacific Assault albo coś takiego, gdzie właśnie również typ 100 się pojawił, ale no tak, żeby trafić do szerszej grupy, no to tutaj Call of Duty World at War się dość mocno przyczynił, a później w serii COD typ 100 uciął sobie Dziewięcioletnią drzemkę, ponieważ powrócił dopiero w Call of Duty WW2. Kolejna broń, która pojawiła się w obecnym kodzie, czyli Black Ops Cold War, jest to PPSZ 41, tak sławna PPSza, czyli pulomiot produkcji Szpagina, czyli też po prostu pistolet produkcji Szpagina. I Szpagin przez SZ, a nie SH. Pierdolone Amerykańcy. 4 PPSZ 41, tylko pytanie, jak oni zrobią magazynek, ponieważ no byliśmy świadkiem, może nie tylko byliśmy świadkiem, ale totalnej głupoty i spierdolenia umysłowego, jak można zjebać broń. Czego przykładem jest Treyarch. Dzięki Treyarch za zjebanie tej rzeczy. Ale słuchajcie, jeśli w podstawowym magazynku pudełkowym do tej broni dajemy 32 naboje, to jest to mega kurwa niezgodne z rzeczywistością, ponieważ pudełkowy mieści 35 naboi. I kurwa pierwszy podstawowy magazynek to był bębnowy, mieścił 71 naboi, natomiast kurwa tutaj w samej grze otrzymujemy magazynki pudełkowe na 50 naboi, czy też chociażby na 40 naboi, albo bębnowy 7, gdzie widzimy, że jest to faktycznie magazynek bębnowy na 71 pocisków, to oni tam wpierdolą tylko 55 i powiedzą, że to jest, <laughs> ale zobaczcie, jaki zajebisty magazynek. Nie, no kurwa, no nie zajebisty. Jak już robimy coś, to róbmy to kurwa porządnie. Jak już bawimy się z bronią, to róbmy tą kurwa broń porządnie, tak, żeby była kurwa zgodna. Owszem, możemy sobie wymyślać, że na przykład, nie wiem, utniemy w tej broni kolbę czy coś i to będzie jako dodatek i to będzie spoko. Ale jeśli robimy jakąś broń, jakiś pepesze, MG, czy nie wiem, jak, czy robimy Kara, czy robimy SKS-a, nie wiem, Barretta, czy broń serii Arctic Warfare, czy M4, M16, jakąkolwiek dowolną broń robimy i wymyślamy do niej dodatki. Okej, spoko, ja to rozumiem. Zjebaliście mi kurwa Gewehr 43 WW2 za sprawą aktualizacji, gdzie w podstawowym magazynku ta broń miała kurwa 10 naboi, wjebaliście tam dwa dodatkowe, przez co broń stała się jeszcze bardziej potężniejsza niż była na premierę. No, głupie to, ale bądź co bądź zjebaliście mi broń o te dwa naboje.
Dodatkowo, jak robimy broń, to zróbmy ją kurwa porządnie tak, żeby była chociaż w jakiś sposób wizualnie. Jak już robimy te magazynki, no to postarajmy się, żeby te magazynki były zgodne chociaż z rzeczywistością. Dobrze, Treyarch? Tak, kurwa, proszę was o to, żebyście tego nie zjebali. Chociaż Treyarch zjebał Pepesze, zjebał paręnaście innych broni. Nie tylko w Black Ops Cold War, ale w pozostałych kodach również, tak więc cóż. Ale szanuję za połączenie kilku rodzajów broni, choć w serii w Black Ops 3 i Black Ops 4. Więc chociaż za to no, Treyarch musiał dostać brawa. Kolejna broń jest to Mosin Nagant. Radziecki karabin powtarzalny Mosin Nagant. Pytanie tylko w jakiej wersji? Prawdopodobnie tutaj otrzymamy wersję M... <coughs> Przepraszam. Wersję M91 przez 30, czyli 1891 przez 30, z racji tego, że jest to standardowy model, ale dość mocno zmodyfikowany w 1930 roku. Kolejna broń jest to broń niemiecka, jest to karabin powtarzalny KAR 98K, który również pojawia się w... Chyba nie ma tak bardzo ikoniczny. Wiecie co, są chyba trzy takie... Jeśli chodzi o drugą wojnę światową i broń niemiecką, to są cztery takie cztery bronie, które są ikoniczne. Sturmgewehr, MP40, Karabiner 98K, Kurz Mauser oraz MG42. To są cztery bronie, które są mega ikoniczne. A, no i jeszcze jest pistolet Luger. Ale to już... Ale wróćmy. Kar 98K, jako że jest to karabin powtarzalny, to zgaduję, że on trafi do sekcji karabinów snajperskich. Kurwa, nie ma bata. Tylko teraz pytanie, jaki celownik on dostanie? Ponieważ standardowo Kar 98K miał mechaniczny oraz trzy różne lunety. Miał lunetę ZF4, ZF39 oraz ZF42. Tak więc jestem ciekaw, prawdopodobnie dostanie albo ZF39, albo ZF42, które były przystosowane jako lunety na dość daleki zasięg. Z kolei luneta ZF4 była to luneta mała, o niewielkim przybliżeniu na bliższy zasięg.
Dalej mamy kolejny karabin powtarzalny, tym razem brytyjski. Jest to karabin Lee Enfield. Lee Enfield, który ma taką cechę, że posiada 10 naboi w magazynku pudełkowym. Więc ma naprawdę dość zajebistą szybkostrzelność. Każdy, kto grał w Battlefielda 5 i korzystał z Lee Enfielda u zwiadowcy, ten wie, o czym mówię. Naprawdę fajny, przyzwoity karabin i taka ciekawostka. W trakcie chociażby I wojny światowej, kiedy Niemcy zetknęli się właśnie z karabinami Lee Enfield i Anglicy zaczęli do nich strzelać z tych karabinów, to Niemcy w raportach pisali, że oni czuli się, jakby byli pod ostrzałem nie z karabinów powtarzalnych, a z karabinów maszynowych. Że tam nie ma dwóch czy trzech karabinów maszynowych, tylko jest 15, minimum 20 albo 30 tych karabinów maszynowych. Taka była szybkostrzelność Lee Enfielda, że i do tego jeszcze ten cały zmasowany ostrzał i tak dalej, że można było faktycznie poczuć się jak, no słuchajcie, strzela do ciebie 60-70 typa. Was jest, nie wiem, powiedzmy 20-30. Waszym zadaniem jest zająć jakąś, nie wiem, stodołę, kurwa, jakiś domek, dwór, willę i nagle wali do was 50 typa z Lee Enfieldów, każdy ten Lee Enfield jest naładowany, 10 pocisków i prują do was. To ja się nie dziwię, że Niemcy wtedy mieli wrażenie, jakby kurwa nie strzelał gościu z jakimś tam kurwa pięcionabojówką, tylko kurwa jakby napierdalał w nich karabin maszynowy. Ja się im nie dziwię. Bo ma to tak, Lee Enfield ma tak zajebistą szybkostrzelność, że tego nie da się absolutnie z niczym porównać. Jest to chyba najszybszy karabin powtarzalny, z którego można oddać bardzo szybko wszystkie 10 pocisków. I też wtrącę taka mała ciekawostka. Dlaczego właśnie 10? I dlaczego Lee Enfield posiada magazynek pudełkowy, który można wyjąć, ale żołnierz nie posiada dodatkowych magazynków, czy to przy pasie, czy gdziekolwiek. Z racji tego, że Lee Enfield nie był projektowany pod magazynek. On ma magazynek, owszem, ale na naboje ładowane od góry, a sam magazynek był wyjmowany tylko i wyłącznie po to, żeby broń można było wyczyścić, żeby dostęp do kurwa tego zamka, który tam jest, do tej suwadła, który wprowadza pocisk z komory do komory nabojowej, z magazynka, żeby można było łatwiej się tam dostać. Tylko i wyłącznie po to był wyjmowany magazynek. Przeprowadzono testy również, żeby sprawdzić, czy ładowanie magazynka jest szybsze niż wbicie 10 pocisków. I testy okazały się takie, iż magazynek w Lee Enfieldzie jest ładowany nieco szybciej niż gdyby żołnierz miał łódkę na 5 pocisków i te dwie łódki jednym jest gotowy do strzału, a żołnierz, który wyciągał magazynek, brał kolejny magazynek, to ten gościu, który ładował już łódkę pięcionabojową, był kilka sekund później również gotowy do strzału, z czego oczywiście... I to pokazało, że magazynek nie zawsze jest lepszy od chociażby standardowej łuski czy standardowych tak zwanych wolnych naboi, gdzie po prostu trzeba je załadować pojedynczo, jak chociażby w Karze, w Mosinie, czy w Springfieldzie, czy w każdej jakiejkolwiek innej broni powtarzalnej. Dlatego też, a poza tym wytworzenie takiego niewielkiej, byśmy to powiedzieli, łódki nabojowej na te 5 pocisków to zdecydowanie mniejszy koszt i dodatkowo można tą łódkę zgubić, ponieważ jest tania, można ją bardzo szybko wytworzyć w miliardach sztuk, a magazynek, no to już jest kurwa taka drogie bądź co bądź, ale jednak pudełeczko, które jeśli zgubimy, to możemy liczyć się z tym, że nasz sierżant da nam sromotne wlanie. Ale to, wiecie, w swoim oczywiście czasie. Słuchajcie, kolejna broń jest to pistolet amerykański, no kurwa, jak żeby nie inaczej, jak M1911, czyli popularny Colt 45. Czy ja muszę coś o tej broni mówić? No nie. Kolejna broń jest to Thompson, amerykański pistolet maszynowy. I pytanie, który Thompson? Bo mamy wersję, mamy Thompsona M1, mamy M1A1, mamy chociażby Thompsona 1921, Thompsona 1928, 1928A1. Kurwa, tych Thompsonów jest od cholery. Różnych Thompsonów, które mają magazynki pudełkowo na chociażby 18, 20 naboi, na 30 naboi, magazynki bębnowe na 50 i 100 naboi, więc Jaki kurwa konkretnie model? Thompson. O, to jest określenie rodziny broni. Natomiast kiedy mówimy o jakiejś jednej broni, to skupiamy się na konkretnym modelu, na konkretnym wariancie. Dlatego Thompson i druga wojna światowa, no to przychodzi mi tutaj na myśl tylko i wyłącznie wersja M1A1. Ale zobaczymy w grze. No i ostatnia broń jest to mój ulubiony karabin maszynowy. Powiedziałbym, że nawet uniwersalny, ponieważ był montowany na czołgach jako karabin przeciwlotniczy. Był używany jako ciężki karabin maszynowy. Można go było użyć jako chociażby LKM, ponieważ miał dwójnóg. Można go było użyć jako RKM-u, bo po prostu nie musiała żadna sekcja karabinu maszynowego przenosić go razem z tym całym dwójnogiem i tak dalej. Wystarczy pojedynczy żołnierz i amunicyjny i tak już mamy gotowy RKM, LKM. No, jest to MG42, jest bronią uniwersalną. Zresztą na pojazdach chociażby Sonderkraftfahrzeug 251 również w osłonie, chociaż tam najczęściej był wymieniany również z MG34 i właśnie MG42 również, tak więc co prawda w czołgach, w tych kulistych jarzmach był używany MG34 w specjalnej wersji tak zwanej ciężkiej, ale MG42 również jest mega znany. Tak jest, moi drodzy, MG42 powraca do Call of Duty Vanguard i po Sturmgewehr 44 MG42, jak ktoś by mnie postawił przed gablotą z każdym dostępnym karabinem maszynowym, to ja bez wahania bym wziął MG42, nawet bym się nie wahał. <clears throat> Dlaczego? Ponieważ jest to mega szybkostrzelna broń, 1200 pocisków na minutę. Do tego posiada taśmę zarówno na 50 naboi, jak i magazynki choć pudełkowe na 100 naboi, ale może być też również zasilany taśmą nie tylko 50-nabojową, ale na przykład 250-nabojową. A jeszcze jak doda się do tego dźwięk rozrywanego aluminium, to broń się zmienia w maszynę do zabijania. I nie bez powodu Ten konkretny karabin maszynowy zyskał miano w trakcie II wojny światowej. Został przezwany przez zarówno Amerykanów, jak i Anglików piłą Hitlera. Nie bez powodu, ponieważ zarówno ten dźwięk, szybkostrzelność i charakterystyczny wygląd sprawia, że MG42 jest inspiracją dla kolejnych broni, a poza tym przecież ta broń jest używana do dzisiaj. Chociażby w postaci karabinu MG3, którego używa nasze wojsko polskie w swoich Leopardach. Tak, moi drodzy, MG3 to nic innego jak mocno zmodernizowana wersja przystosowana do strzelania nabojem natowskim, bazująca na MG42. Można powiedzieć, że MG42 przeżył do dzisiaj. On przeżył brytyjskiego Brena, przeżył radzieckiego Diegtiariewa i RPD, przeżył amerykańskie M60, czy jest używany również z M240 i M249 SAW. MG42 jest bronią po prostu nieśmiertelną. Tej broni się nie da zastąpić. Można ją modernizować, ale zastąpić? Ho, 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 z tym to może być bardzo ciężko. Zastąpić R, wiecie, z MG42, które dzisiaj znamy już jako MG3, ciężko by było zastąpić. Naprawdę, ponieważ po II wojnie światowej, kiedy zmarło naprawdę wielu utalentowanych konstruktorów i rusznikarzy, ciężko jest wymyślić coś nowego. I MG42 jest tego przykładem, że mimo iż powstał w 1900, został wdrożony do produkcji w 1942 roku, to nawet dzisiaj, w 2021 roku, jest używany. I cóż, moi drodzy, to by było na tyle. Taki długi materiał się zrobił, to pogadankowy można rzec, ale myślę, że warto się nad tym pochylić, ponieważ jeśli jak będą pojawiały się kolejne bronie, czy to w Call of Duty Black Ops Cold War, czy to w Call of Duty Vanguard, jakieś informacje i tak dalej, to będą pojawiać się tego typu materiały. A ja zabieram się za robienie podręczników broni z Call of Duty Classic, ponieważ no już trochę czasu minęło. A bądź co bądź, jednak warto. To tyle, dzięki serdeczne za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa.